Warsztaty wikliniarskie, pyszne jedzenie, strzelnica i animacje dla dzieci to tylko część atrakcji przygotowanych w Muzeum przy Tunelu w Świerkach, gdzie odbyła się plenerowa majówka gminy Nowa Ruda, możliwa do realizacji dzięki projektowi Kultura bez granic, współfinansowanemu ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach programu Interreg Czechy Polska 2021-2027.
Już od lat tradycyjnie w Muzeum przy Tunelu u pani Nadii Makuchowskiej, która nas gości, a my proponujemy uczestnikom wiele atrakcji. Zawsze staramy się uczestnikom naszych wydarzeń proponować coś nowego, coś ciekawego, bo ludzie przyzwyczaili się, że z Centrum Kultury Gminy Nowa Ruda czas mile płynie.
Trochę ludzi się przyjeżdża na tą imprezę, bo to jest nie tylko moja impreza, ale też Centrum Kultury i gmina w tym uczestniczy. I jest po prostu większa reklama i dzięki temu też ludzie tutaj nowi docierają do mojego muzeum.
Odwiedzający mogli również podziwiać lokalne rękodzieło oraz posłuchać ciekawych informacji o ptakach jako inspiracji w pieśniach, sztuce i kulturze ludowej. Swoją wiedzą w temacie podzielił się pan Dariusz Brzeski, który zawitał wraz ze zgraną ekipą psa, gęsi i kaczki. Chętni mogli również pozwiedzać muzeum.
Muzeum to jest taka podróż sentymentalna do przeszłości, bo mamy tutaj tak, trochę tej spuścizny niemieckiej, trochę PRL-u i powiedzmy pamiątki, które do niedawna funkcjonowały w naszych domach. Ja żartuję, że te nietrafione prezenty, których się chętnie pozbywamy, albo po prostu pamiątki z urlopu. Czyli taki przekrój od czasów niemieckich, takie płynne przejście do czasów współczesnych. Są pomieszczenia urządzone tak jak dawniej, czyli można się przenieść do takiej babcinej kuchni, do sypialni, do saloniku. I też jest tutaj mała galeria z moimi obrazami, także można tutaj podziwiać, krytykować i też nabyć moją twórczość.